Pół godziny później. Sorki za spóźnienie, ale musiałam pakować wszystkie buty i takie tam. Okej, no to musimy do samolotu. Przejażdżka była prawie dobra, ale niestety dwa samoloty zderzyły się i nasza czwórka lądowała na bezludnej wyspie. Wszyscy umarli oprócz naszej czwórki. Draculauro, czy nic ci nie jest?
Nie, wszystko dobrze.
Ghoulia, wszystko dobrze? A gdzie może być Clawdeen? Chodźmy jej poszukać. No ruszcie się! Clawdeen, czy wszystko dobrze? O, tak. Co ja mam na głowie? O, fajnie tu. Chodźmy gdzieś się poszwendać. Muszę się chwycić liany. Nie, Clawdeen, stój! Clawdeen, czy wszystko dobrze? Fajowo, muszę to powtórzyć. Muszę się wciąć na te liany i zobaczyć, co jest tam. A, pomocy! Clawdeen! A, ej! Clawdeen, pokaż się. Ty moja kochana siostro. Gdzie ona jest? Koleżanko moja. Ty jesteś tu?